Ta rączka tak biała to co? A nóżka tak mała to co?
W poniedziałek szóstego stycznia dwa tysiące czternastego roku zgromadzeni w auli pierwszego liceum ogólnokształcącego goście mieli przyjemność uczestniczyć w niezwykłym wydarzeniu zaczarowanego świata operetki i musicalu. Podczas dwugodzinnego występu mieliśmy okazję obserwować artystów z Poznańskiego Teatru Muzycznego. Repertuar obejmował arie i duety takie jak Usta milczą, dusza śpiewa, Czardasz Maricy, Twoim jest serce me czy Przetańczyć całą noc.
Lecz dobrze wiesz, że nowa miłość ta se magnifique.
Pomimo biletowanego wstępu sala wypełniona była po brzegi, a publiczność doświadczyła wyjątkowej uczty. Uczty zarówno dla ducha, jak i uszu.